Siemaneczko ludziska, z tej strony MrAdamo15 i oczywiście lecimy z kolejnym odcineczkiem z Car Mechanic Simulator 2015. Jak widzicie, mamy DeLoreana, czyli samochód z powrotu do przyszłości. No, takie DLC, tylko oczywiście od firmy Playway, za które oczywiście bardzo dziękuję, bo takie nowinki, nowości, coś pięknego, zawsze miło, że tak powiem, no, sprawdzam. Od razu. Musiałem, jak dostałem, znaczy po paru dniach przerwy, bo po prostu nie mogłem zgrać się z nagrywaniem i chyba dostałem to 2 dni temu, ale nie miałem kiedy to nagrać, więc troszeczkę się ta premiera DLC przedłużyła. Dzisiaj sobie, no, ten DeLorean będzie takim naszym daniem głównym i nim się zajmiemy. Jak skończymy, będziemy dalej się bawić z maluchem. Mało ostatnio nagrywam takie drugoplanowe gry z powrotu, Boże święty, z powrotu. Z powodu tego, że po prostu nie mam czasu. Trochę no ubolewam nad tym, ale liczę, że no z biegiem czasu, czym bliżej zimy, troszeczkę tego czasu będzie już coraz więcej i będziemy mogli tak popykać. Liczę, że Wam się dźwięk będzie podobał z mikrofonu, gdyż inaczej jest on ustawiony, zarazem jest na statywie. Statyw jest już nie oryginalny z Blue Yeti, który sobie stoi na biurku, tylko taki trochę inny. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś statywy studyjne. Jest coś w ten deseń. Widziałem to u niektórych youtuberów, coś podobnego ma Izak, tak, z tych większych youtuberów, tak, że tak powiem, więc luknijcie u niego, jak to wygląda. Może to być ciekawe, liczę, że nie będzie tych puknięć tak bardzo słychać, ale jak będzie słychać, wszystko dowiemy się po tym odcinku, a my się bierzemy za robotę, bo DeLorean ładny, taki kurde, zawsze mi się podobało, jak on to wygląda z jednej strony zawsze, wiecie co jest najlepsze w tym oczywiście, te drzwi do góry. On sam w sobie jest ładny, ale te drzwi robiły furorę. Wsiądźmy do niego. No DLC DeLoreanka naprawdę tutaj udało się. Nie jest bardzo szybkim wozem. Da się zamknąć? Da się zamknąć? Szkoda. Szkoda. Fajny ten znaczek zawsze mi się podobał, ale on chyba jest lepszy. O, z przodu. Zawsze mi się jednak on, no po prostu mistrzowsko podobał. Zamknijmy drzwi, przenieśmy go lepiej na prawy podnośnik i zacznijmy pracę. Oczywiście podnieśmy go, bo to podstawa. Na koniec rodzynek, taki jak to się mówi na torcie. Sprawdzimy silnik, jak wygląda. Może, że w trakcie będziemy musieli zobaczyć. Nie wiem, zobaczymy. Coś my tutaj mamy w tym DeLoreanku. DMC-12, taka nazwa, no. Ciężko sterować autem. Słyszę hałas podczas przyspieszania i zrób przegląd skrzyni biegów. No dobra. Włazimy. O, widzę, że już zajmujemy się tutaj tą sprawą.
Takiego DeLoreana kupić w fatalnym stanie i jak malucha odpicować, no to byłoby coś pięknego. Tu mamy cały układ kierowniczy, czyli końcówka, drążka, drążek kierowniczy, cała przekładnia kierownicza do wymiany. Więc tutaj gruba sprawa, dlatego jest ciężko sterować autem. Powód już znany. A, tylko z jednej strony. No tak, sorry, mój błąd. O i zarazem widzicie, tu mamy też do wymiany łącznik stabilizatora. Typ B, pamiętajcie. Cyk, gitara. Oczywiście wiadomo, silnik z tyłu. Jeżeli ktoś by nie zauważył, to przypominam. Kurde, chciałem zobaczyć z tej strony. Czy ja to mogę zobaczyć? O, nie, gitara. To co? Bez zbędnego pierdzielenia. Dawno naprawdę nie grałem z... tutaj właśnie w Car Mechanika. Zapomniałem, że to trzeba... Tak, może lepiej napisać. Końcówka drążka. No, też tak mogłem. O, to zobaczcie. Rear Drive Axle B. To ci dopiero beka. Przekładnia. Dobrze tam zaznaczyłem. Końcówka, drążek, przekładnia. I łącznik. Jak już łą, to już wiadomo, że już tylko łącznik da, bo chyba tylko taka jest nazwa. Nie sprawdzałem, czy mam coś w magazynie tego typu, bo powiem wam szczerze, nie. No to jest jednak trochę straty czasu. Wiadomo, już na tym teraz ta gra polega. No na przykład była już przekładnia, więc 2 na 10. Z tej strony damy nowe. Dobra, tak pomieszajmy trochę, żeby to miało ręce i nogi. DeLorean. Pięknie. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy oglądacie, ale jest to oczywiście mój ulubiony, że tak powiem, program telewizyjny związany z mechaniką. Oczywiście Samochód Marzeń. Liczę, że na pewno nieraz o tym słyszeliście, gdyż mówiłem tu na odcinkach. Mało kminiłem na temat tego DeLoreana. Mało raz widziałem. Nie interesował mnie za bardzo oprócz tego filmu, który no na pewno każdy z nas oglądał. Ale Tam właśnie robili takiego DeLoreana i bardzo, bardzo mi się to spodobało, jak on fajnie wygląda. Kurno, tłumior to ma taki, no nie dziwię się, nie dziwię się naprawdę, bo to musi być Real Muffler, ja to muszę od razu kupić, bo zapomnę. O, przepraszam, nie to klikłem. Rear, tak, rear. Sebring, zobaczcie, Sebring ma to też. Stardale, ale nas interesuje V8, przepraszam, V6. I teraz tak, mamy tak zwany kolektor. Tylko tu troszeczkę inaczej się on nazywa. Exhaust. Z jednej strony. Jak to wygląda? W dół, jedziemy w dół DeLoreankiem. Otwieramy. Właśnie ciekawe, jak to się otwiera, nie? Macha. Jak ta. Nie no, szacun. Trochę za bardzo podjarany jestem tym samochodem, ale jak zacząłem to DLC, to ło, panie, mówię. Co się dzieje z Playwayem? Najpierw gra, której nie widziałem nigdy, teraz DLC. Szacun. Exhaust, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? A jak wpiszę samo X. Kolektor założony, czyli Exhaust Manifold <laughs> V6. A to znów dostęp od środka, tak trochę 2 na 10, powiem szczerze. Ale tu musimy jeszcze zrobić to dostępne na podnośniku, to też, czyli nic nowego. Lecimy do góry. Bosko. Hopsa. Zamontujmy. Ojej, jak on to jest byk. A ogólnie się nie skręca na, że tak powiem, na taką sklejkę. Gitara. Dobra. A co my w ogóle tu żeśmy naprawili? To bo to pod... Aha, hałas przy przyspieszaniu, tak czułem właśnie. I teraz przegląd skrzyni biegów. Demontaż kratek. O fuck, tylko ciekawe. O loju. A nie, bo ja to z tego, z przodu koła ściągałem. Już się bałem, że ściągałem, na pewno założyłem, ale to nie ta strona. Dobra, okej. Lecimy z drugiej. Cyk, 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 cyk.
Cyk. Nie wiem w ogóle, czemu nie odkręciłem tutaj półośki. Niekiedy normalnie jak tutaj się zamyślę o czymś innym niż grze, to skutkuje to potem czymś takim, że robię sobie, robię, wiem co robię, ale nie myślę podczas tego. Człowiek właśnie tak to jest najgorsze, gdy od razu mi coś do głowy przyjdzie coś innego, w ogóle niezwiązane z grą. Tu nagrywam, ale myślę o czymś innym i to jest trochę takie wkurzające, deprymujące jest. Ale no cóż zrobić. Ma się trochę na głowie, więc trzeba to wszystko ogarnąć. Nawet podczas nagrywania. Okej. Tarcza sprzęgła. A może wszystko wymienimy, co? Bo jednak to jest DeLorean. Idziemy do naszego imadełka. Ja na razie tego nie ruszę, bo szkoda. Może się to uda z... Nie no. Gearboxa to nie będę zbytnio tutaj naprawiał, bo to trochę się cykam, żeby mi nie strzeliło, bo mi się popsuje i będzie taki finał. Tarcza naprawiona, więc tylko pozostaje mi kupić skrzynia biegów. Docisk, koło i łożysko. Okej. Hopsia. Dwójeczka. I cykamy. Tarcza. Oj, tarcz to mam ile normalnie. Tyle naprawiałem tarcz, że nawet cieszę się, że nie kupiłem, bo... No, zapraszam samochody na wymianę tarcz sprzęgła. Za pół darmo. W moim warsztacie. No ja tak mówiłem, no nie chcę wymieniać, bo na pewno to jest droga rzecz, jakby mi się rozwaliło, to trochę bym na minus poszedł. A mam, dodając, no 20 tysięcy, no więc dużo. Cyk. Rozrusznik. Cyk. Cyk. Mogę nawet założyć kółko z tej kamery, więc beka. Dalej tu przeskakujemy teraz na szybkości. Cyk. Cyk. I cyk. I jest. Drugie kółko, nawet całkiem spoko kamera. Bo właśnie w poprzedniej wersji Car Mechanika nie podobały mi się kamery. Tu już jest to naprawione i to mi się bardzo, bardzo podoba. Oczywiście sprawdzamy, czy wszystko jest. Jest i to dość dużo pieniędzy. 3,5 tysiąca przychodu. Wszystko oczywiście jest załatwione. Zapraszam w dół. Pięknie wygląda. Pięknie, pięknie, pięknie. No jak mówiłem, poglądajmy silnik tak już od serca. Water Pump Pulley.
Bo wiadomo, no. Nie polski to nie po polsku. Ostro, ostro tutaj leci. Bagnet, to wiadomo, olej musi być. Zawsze, o, tu widzę, że jakiś inny filtr. Zielony. Gitara się ma. I to co? Zamykamy. Oczywiście sorry za jakieś odgłosy z stala, ale w piecu się przewraca. Więc wiecie, jak to jest. Zima idzie, żeby nie było. Bo jak ja słyszę takie odgłosy, to wy tym bardziej. A ja nie chciałbym, żebyście potem dziwili się, co to może być. Tak, moje zlecenie jest zrobione. Dziękuję. Mam ogólnie 13 tysięcy doświadczenia. Chciałem pójść do naszego tutaj skrzyneczki. Aha, że tu mamy wszystko, więc co? Szybkie ściąganie i szybkie zakładanie. No to nas interesuje najbardziej. I już 1000 wydamy punktów doświadczenia. No i gitara. Dobra. Mamy 15 minutę niecałą. Co nam tutaj w malczanku? Aha, cały tył został, tak? Bo przód jest prawie. Cały przód jest zrobiony. Czemu tak pół na pół jest porobione? Dawno nie byłem. Czy ja będę kupował tutaj coś? Gitara. Naprawione. Zawsze się rozrusznik przyda. Czyli kupujemy jednakże. Co tu musimy kupić? Sworznie wahacza 2. Dwa sworznie wahacza i dwa amortyzatory przednie. No i gitara. Może inaczej, bo to oczywiście z częściami do malucha. 2. Tutaj z jednej strony nie chce mi się pisać, bo o wiele dłużej wychodzi na pisaniu. Ślepy jestem trochę. To chyba dwie małe tuleje też są potrzebne. Oczywiście, cyk. Ty, to takie, to co dodałem sobie to szybkie zakładanie. To o to chyba chodziło. Tak.
Beka. Nie będę się mógł teraz przyzwyczaić. Felga, no załóżmy już tutaj felgu, nie? Gitara. Co dalej? Teraz idziemy na drugą oczywiście stronę. Pamiętajmy oczywiście o akumulatorze, ale wiecie jak to jest. Z biegiem czasu wszystko się dojdzie. Cyk. Aha, no tak. Bez... Aha, to 4. Leję, sorry. Majne błędy. Tak, teraz to tam przy zakładaniu naprawdę fruwa to jak dzik. No. I jeszcze felga. Oczywiście DeLorean był tym daniem głównym, więc no nie będę też przesadzał z maluchem. Na malucha specjalny odcinek zostawię, no ale nie chcę znowu odcinka robić 15-minutowego tylko na temat DeLoreana, już niech mówię będzie. O fuck, tu tyle rzeczy. O, rura, dobrze, że jest rura. Zbiornik niestety nie. Popatrzmy, co tu jest w ogóle tak na szybkości. Co tu od komory? Ogólnie wziąłbym się za silnik. Szkoda, że tego się nie da wszystkiego naprawiać. Może też przesada. Bo tak to byłoby nudne. O, ale jest za to wahacz. Cyk, cyk, cyk. Przypiasta. Dobra, gitara. Oj, tu mamy jeszcze przecież przegub. Cylinderek. Ciekawe. No to złóżmy. O, zobaczmy jeszcze. Wspornik jest jeden. Ło, ile przykręceń tutaj mamy. No. Trochę się blokuje. Szczęki. To będzie gdzieś tu. Dwie szczęki na pewno. To podstawa. Zbiornik paliwa, jeden wspornik wahacza. Na razie to tyle. Bo nie wiem, co mnie tu jeszcze ciekawi w tym odcinku. Dekielek, o. Dwa dekielki. Dekielek będzie na przodzie, wiem.
Gitara. Założymy sobie dekielek, żeby już mieć spokój. Jak z amortyzatorami? Słabo. Tuleje też nie. Oczywiście wszystko na 100% to musi być. Czyli tak. Odbój, dwa amortyzatory, nie, poczekaj, dwa odboje, dwa amortyzatory i trochę tulej. Nic nie zapamiętałem. Raz, dwa. Jeden bęben też, bo mi się zdaje, że tam był tylko jeden. Dwa odboje. Jeden przegub. Gitara na razie tyle. Nakupować ogólnie do malucha to powinienem tak przejrzeć wszystkie części. Aha, bo to tylko z jednej strony. No i sprężynka. Wszystkie części powinienem kupić, ile zostanie, tyle zostanie i gitara. Na razie gniazdo też nie ma. Będzie ciężko. Trochę jeszcze przejdziemy. Ale znowu, tak teraz mówię, no ale tak. Aha, jeszcze przecież. O Jezus. Będzie grubo. Ogólnie to trzeba posprzedawać. To, co się nie da naprawić, to... Co, nie kupiłem tulei? Bo zapomniałem. Tulej to się przyda, bo to przecież na samych tulejach jeździ. O Boże. Tak skręcany. Nawet widzicie, już mogę z tej strony koło założyć. A ja wolę z tej strony zbiornik założyć. No to co, jeszcze z tej strony zrobimy to, ile nam tutaj pozwoli. Oła. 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 Wariactwo lecą jak dzik. Nie no i gitara się ma, no kurna ty. Z tej strony muszę iść, bo... Cyk. Nakupowałem tych części, że... Jeszcze tu i tu. I tu. O, te normalnie się już wkręcają. No to co? To by było na tyle. I przepraszam, jeszcze to.
No trochę. Ach, muszę jednak, nie łapię. To co, załóżmy już te felgi. A te felgi trzeba kupić? Przecież felgi się modernizowało. No dobra. W tym odcinku to tyle. Maluch znów powolutku złożony. Ten maluch tak powoli się robi, jak mój maluch w garażu. Liczę, że Wam się to spodobało. Liczę, że dźwięk, który jest tu właśnie w mikrofonie, też Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się na razie. Cześć!